Chodźmy razem w góry, a dzisiejszy cel to Turbacz, czyli najwyższy szczyt w Gorcach. Mamy 1 maja, tak więc majóweczkę zaczynamy od pobudki o 3 rano i o 4 już wyjeżdżamy, żeby o 5:20 z parkingu w Nowym Targu móc wystartować na Turbacz. Kierujemy się dzisiaj zielonym szlakiem, początkowo przechodząc przez małe osiedle i obok bramy w Gorcach. Według znaków wejście na szczyt zajmie nam godzinę 45, także zobaczymy, jak to się sprawdzi. I zaczynamy od dość ciężkiego, ale jak się okazało najgorszego podejścia, po to, aby po chwili zobaczyć piękny widok Tatr o poranku. Właśnie tutaj był nasz pierwszy, ale dość krótki przystanek na troszkę zdjęć i podziwianie widoków. I pniemy się coraz wyżej wraz z przebijającym się słońcem. Mimo pierwszego dnia majówki na trasie spotkaliśmy tylko rowerzystów na rowerach elektrycznych i myślę, że było to spowodowane poranną porą, bo schodząc były już tłumy na szlaku. Kiedy na szlak rusza dwójka fotografów, to od razu wiadomo, że kilka przerw na zdjęcia na pewno będzie. No i tutaj dochodzimy do chaty pod Turbaczem, czyli domków na wynajem i punktu gastronomicznego, który o tej godzinie był jeszcze zamknięty. Kolejne spojrzenie na Tatry i lecimy dalej. Wchodzimy na punkt łączenia się trzech szlaków, zielonego, którym idziemy, niebieskiego i czarnego, i widzimy, że zostało nam do schroniska około godzinka. Zielony szlak, który wybraliśmy i prowadzi z Nowego Targu Kowaniec, jest najkrótszym szlakiem na Turbacz i jest przy tym bardzo widokowy, jednocześnie nie będąc bardzo wymagającym. I w tym momencie muszę też przyznać, że dla mnie był to dużo przyjemniejszy szlak niż chociażby wyjście na Trzy Korony czy Wysoką w Pieninach. Tutaj widzicie jednego ze wspomnianych wcześniej rowerzystów. A co ciekawe, tym szlakiem możecie iść ze swoim pupilem, ponieważ szlak ten nie wchodzi w granice Gorczańskiego Parku Narodowego, więc jak najbardziej można wziąć ze sobą psa, a my spotkaliśmy ich na trasie mnóstwo. Oczywiście już schodząc.
I tu pojawia się już radość, bo przed nami tylko 20 minut do schroniska. Także szybka analiza terenu na mapie i ruszamy dalej na szczyt. Na szlaku spotyka się też bardzo dużą ilość różnego typu kapliczek czy właśnie krzyży. I ku naszemu zaskoczeniu bardzo szybko docieramy już pod schronisko na Turbaczu, które jednakże nie znajduje się na samym szczycie, tylko na ten szczyt trzeba dojść jeszcze jakoś około 15 minut, żeby znaleźć się właśnie tutaj. A stąd możecie już podziwiać przepiękną panoramę Tatr polskich, słowackich i nie tylko. Tutaj naprawdę jest przepięknie. No i teraz nas też możecie podziwiać. Krokusów co prawda nie było, ale zeszliśmy sobie jeszcze od schroniska około 20 minut w drugą stronę pod ołtarz papieski, w którym Jan Paweł II jeszcze jako Karol Wojtyła odprawiał mszę. No i teraz wracamy już do schroniska na wyczekane jedzonko. Muszę szczerze przyznać, że od kilku lat, kiedy ostatni raz byłam na Turbaczu, ceny poszły troszkę w górę. Ale nie o tym teraz. Tak i my zamówiliśmy sobie pierogi ruskie i naleśniki z jagodami i oba dania były przepyszne. Ostatni widok ze schroniska i najwyższa pora schodzić na dół. Schodząc podziwialiśmy jeszcze piękny widok na jezioro Czorsztyńskie i o godzinie 10:40 meldujemy się już na parkingu pod samochodem. My uciekamy przed majówkowymi tłumami w górach, a Wam życzymy miłych wycieczek i oczywiście polecamy trasę na Turbacz zielonym szlakiem od Kowańca. Do kolejnego!